Zacznijmy od tego, że widzę martwych ludzi. Nie tak, jak w tandetnych amerykańskich filmach, w których dzieci szepczą straszliwe sekrety swoim terapeutom. To nie jest historia o duchach, które pragną jedynie spokoju. To opowieść o tym, co zostaje, gdy dusza nie chce odejść. Albo nie może. Albo gdy śmierć okazuje się niewystarczająca, by kogoś powstrzymać. Martwi nie przychodzą po pomoc. Wracają z zemstą, z pustymi oczami, ustami pełnymi głodu, którego żywi nie potrafią zrozumieć. W tamtym czasie mieszkałem z matką w Przemyślu, w jednej z tych starych kamienic, które ludzie nazywają z duszą. Budynek przy Kazanowskiej 3 przypominał rysę w rzeczywistości, miejsce, gdzie coś się kiedyś pękło i nigdy nie zostało naprawione. Tynk odpadał z elewacji jak martwa skóra, klatka schodowa cuchnęła wilgocią i stęchlizną, a z kratki wentylacyjnej dochodziły czasem odgłosy, których nie powinno się analizować, jeśli chciało się spokojnie zasnąć. Właśnie tam wszystko zaczęło się od nowa, choć wtedy jeszcze nie wiedziałem, że ta historia miała już kiedyś swój początek. Listopad roku 2014 był wyjątkowo martwy, mgła pełzała po ulicach jak bezgłowy pies łowczy, owijając latarnie, samochody i ludzi, pochłaniając kolory oraz kontury. Byłem jeszcze dzieciakiem, ale nie takim, który wierzy w bajki. Dorasta się szybciej, kiedy widzi się rzeczy, których inni nie zauważają. Czułem, że coś złego nadchodzi. Można to było wyczuć w ścianach, w powietrzu, w tej martwej ciszy, która narastała jak ciemność po zachodzie słońca. Zaczęło się od drobiazgów. Radio zaczynało grać samo z siebie, zawsze o 3:03, koty z podwórka przestawały miauczeć i wpatrywały się w górę, jakby widziały coś, co zawisło nad kamienicą. Krzyże, które dzieci z parafialnej grupy odnowy malowały kredą na drzwiach, każdego dnia blakły, jakby coś je pożerało. Najgorsze jednak było to, co wydarzyło się później, moment, w którym pierwszy z nich przyszedł. Pamiętam to tak wyraźnie, jakby zdarzyło się wczoraj. Siedziałem przy biurku i bazgrałem coś w zeszycie, gdy nagle poczułem znajome ukłucie na karku, chłód, który nie miał nic wspólnego z temperaturą. Powoli spojrzałem przez ramię i wtedy go zobaczyłem. Stał w progu mojego pokoju, jakby nigdy nie umarł. Jego twarz była rozszarpana, jakby ktoś przejechał po niej kosiarką.
W oczach nie było życia, tylko pustka, a wargi przybrały kolor zimnej, martwej krwi. Pachniał jak stara, zatechła piwnica zmieszana z zapachem mokrego papieru. Spojrzał na mnie i powiedział tylko jedno zdanie: ona wraca. Po chwili zniknął, jakby pochłonęła go jego własna, ciężka obecność. Nie miałem pojęcia, o kogo chodziło, ale czułem, że nie była to zapowiedź. To był wyrok. W kuchni pies zaczął wyć. Matka wróciła późno tamtego wieczora. Była policjantką, ale nie taką, którą widuje się przy kontrolach drogowych. Pracowała w wydziale, który nie miał oficjalnej nazwy, tam trafiały sprawy, których nikt nie chciał dotykać. Kiedy opowiedziałem jej o zjawie, na jej twarzy pojawił się cień. To nie było zaskoczenie, bardziej coś w rodzaju rozpoznania. Jakby wiedziała, że ten moment nadejdzie. Nie zapytała, kto to był. Zamiast tego zapytała, co powiedział. Gdy usłyszała te dwa słowa, zaczęła się pakować. Nie powiedziała ani słowa więcej. Zdjęła krzyż ze ściany i schowała go do torby. Zamknęła szuflady, w których trzymała stare teczki. Jedna z nich nosiła nazwisko, które znałem z koszmarnych snów, Zosia Szymańska. Dziewczynka, która zaginęła 7 lat wcześniej. Dziewczynka, z którą kiedyś już rozmawiałem po jej śmierci. W tamtej rozmowie powiedziała mi tylko tyle, że nie może odejść, że będzie czekać. Wtedy nie rozumiałem, co miała na myśli. Jednakże teraz już wiedziałem. Ona nie czekała już na mnie, on czekała na wszystkich.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Sanok przywitał nas martwą ciszą. Nie taką, która przychodzi wraz z nocą czy zimnem, ale taką, która wypełza spod ziemi, wciska się pod paznokcie i nie chce wyjść. Pojechaliśmy do starej willi na obrzeżach miasta, dawnego sanatorium psychiatrycznego, które przekształcono w pensjonat. Matka mówiła, że to miejsce nie istnieje na oficjalnych mapach, że tam jesteśmy bezpieczni, bo nawet śmierć o nim zapomniała. Ale to było kłamstwo. Tego wieczoru zrozumiałem, że nie da się uciec przed czymś, co nosi się w sobie. Willa stała samotnie wśród drzew, jak wypalony ząb w zgniliźnie leśnej szczęki.
Fasada była popękana, okna przysłaniały ciężkie firany pokryte kurzem, który nie przypominał już kurzu, był raczej czasem w postaci proszku. Gdy tylko przekroczyliśmy próg, poczułem, że to miejsce oddycha. Podłogi skrzypiały nie tylko pod ciężarem naszych kroków, ale jakby reagowały na samą obecność żywego człowieka. W nocy zaczęło się piekło. Najpierw przyszły odgłosy, stukanie w ściany, równe i miarowe, jak bicie serca. Potem pojawił się cichy płacz dziecka, przeciągły i żałosny, przypominający skowyt psa przy grobie. Usłyszałem też dźwięk przesuwanych mebli, choć wszystko było pozamykane, a matka spała w pokoju obok, z bronią ukrytą pod poduszką. Gdy w końcu zasnąłem, obudził mnie chłód, nie taki, który pochodzi z powietrza, lecz taki, który rodzi się w człowieku. Chłód duszy. Otworzyłem oczy i zobaczyłem ją. Zosię. Stała w rogu pokoju, w cieniu, ale widziałem ją wyraźnie, bo martwi świecą innym światłem. Jej twarz wyglądała jak złożona z kawałków innych twarzy, fragment policzka starszej kobiety, usta dziecka, jedno oko ciemnobrązowe, drugie zimne jak niebieskie szkło. Miała na sobie pogrzebową sukienkę, poszarzałą i rozdartą, jakby ktoś rozcinał ją ostrym narzędziem w akcie furii. Skóra na rękach była zbyt luźna, a palce zakończone paznokciami przypominały łuszczące się szkło. Kiedy przemówiła, jej głos nie był ani dęty, ani świszczący. Wręcz przeciwnie, był ciepły, zaskakująco ludzki. Nie wróciłam sama, powiedziała. Przez chwilę nie byłem w stanie się poruszyć. Moje ciało zdawało się zamrożone od środka, jakby ktoś zalał mnie ciekłym ołowiem. Chciałem krzyczeć, ale gardło miało konsystencję mokrego cementu. Zosia zaczęła zbliżać się do mnie bez stawiania kroków, sunąc po podłodze jak po tafli czarnego lodu. Zatrzymała się tuż przy łóżku. Widzisz, martwi nie mogą kłamać. Ale potrafią przemilczeć prawdę. To, co powiedziała potem, zmieniło wszystko. Zrobiłaś to samo, co on, zatem teraz kolej na ciebie. Wtedy zrozumiałem, że te słowa nie były do mnie skierowane, ona mówiła do mojej matki. Rano znalazłem ją siedzącą w fotelu, z pistoletem w ręku i wzrokiem wbitym w puste okno. Nie spała tej nocy, czuwała. Gdy weszła do pokoju, powiedziała tylko jedno zdanie. Jedziemy do Rzeszowa, tam znajdziemy księdza, który może ją zatrzymać. Ale ja już wiedziałem, że Zosi nie da się zatrzymać. Nie, jeśli nie wróciła sama.
Rzeszów przywitał nas niekończącym się deszczem, ciężkim jak grzechy miasta, z którymi ono samo nie potrafiło się rozliczyć. Była 3:00 nad ranem, gdy zajechaliśmy pod klasztor świętego Andrzeja, a kompleks przypominający jednocześnie skansen, muzeum i fortecę, otoczony wysokim murem z czerwonej cegły. U jego podnóża leżały połamane krzyże, zbutwiałe figury świętych i znicze, których płomienie zgasły dawno temu, ile w ogóle kiedykolwiek płonęły. Drzwi klasztoru były otwarte. Nikt na nas nie czekał, a jednak wiedząc, co niesiemy, ktoś najwyraźniej postanowił nie ryzykować ani minuty zwłoki. Mnich, który nas przywitał, nie zdradził swojego imienia, o ile w ogóle je miał. Powiedział tylko jedno zdanie: niech będzie przeklęte to, co nie chce umrzeć. Wypowiedział je po łacinie, z taką intonacją, jakby każde słowo było klątwą, rytuałem lub modlitwą, a może wszystkim naraz. Zaprowadził nas do podziemi, do kaplicy zbudowanej z ludzkich kości. To nie była symbolika. Czaszki wmurowane w ścianę patrzyły pustymi oczodołami, a szczęki rozwiedzione w niemym krzyku wyglądały, jakby wciąż krzyczały, tylko głos odpadł im gdzieś po drodze, zatracony w czasie. W samym centrum znajdowała się misa, z której unosiła się para, gęsta i oleista, jak dym z kadzidła, ale pachnąca czymś głęboko złym. Wewnątrz parowała ciemna ciecz, niemal czarna, choć w jej głębi tlił się odcień burgundu. Relikwia, powiedział mnich cicho. Krew świętego Andrzeja. Prawdziwa. Nie wolno jej dotykać. I nie patrz na nią zbyt długo. Moja matka uklękła przed ołtarzem i zaczęła odmawiać modlitwę, której nie znałem. Jej głos drgał w powietrzu, jakby śpiewała i szeptała jednocześnie, niosąc słowa, które nie były przeznaczone dla ludzkich uszu. Stałem z tyłu, niezdolny do ruchu, zbyt przerażony, by zbliżyć się choćby o krok. Czułem, że coś w tych ścianach oddycha, że kaplica była czymś więcej niż miejscem, była żywa. I wtedy znowu to poczułem. Obecność. Cień stojący tuż za mną. To była Zosia. Ale tym razem nie przyszła sama. I nie przyszła spokojna. Jej postać była inna, wykrzywiona, jakby rozszarpana od środka przez siłę, która nie należała do tego świata. Nie stała nieruchomo, nie wpatrywała się we mnie martwym wzrokiem jak wcześniej. Teraz krzyczała. Dźwięk jej głosu był jednocześnie znajomy i obcy, to była ona, ale jakby mówiła przez gardło pełne żaru, wody i rdzy. Jej wrzask przeciął przestrzeń niczym rdzewiejące ostrze.
Oddajcie mi go! Ryknęła, a cała kaplica zadrżała w posadach. Ze stropu posypały się kości, spadając z hukiem na kamienną posadzkę, jakby ktoś otworzył grobowiec zawieszony pod sufitem. Mnich, który do tej pory milczał, wyciągnął z wnętrza ołtarza żelazny krzyż, długie ostrze zatopione w drewnianym trzonie i zaczął czytać z księgi, której litery zmieniały się za każdym razem, gdy próbowałem się im przyjrzeć. Czułem, jak ziemia pod moimi stopami pulsuje, jakby coś pod nią próbowało się wydostać, jakby świat chciał mnie wypluć. Moja matka przecięła sobie dłonie i pozwoliła krwi spłynąć do kamiennej misy. Ciecz zawrzała natychmiast, wydzielając zapach przypominający spalone liście i rozkładające się sny. Wtedy Zosia rzuciła się na mnie, choć to nie była już ona. Coś, co w niej mieszkało, przejęło nad nią całkowitą kontrolę. Jej ciało wyginało się pod niemożliwym kątem, a głowa obróciła się o pełne 180 stopni, jakby nie obowiązywały jej prawa natury. W jej oczach pojawiły się krzyże, po dwa w każdym, jakby patrzyły z niej cztery inne istoty, każda głodna, każda obecna. Nie było już ucieczki. Mnich rzucił się w moim kierunku, niemal przetaczając się pod moje nogi i z całej siły wbił żelazny krzyż w pierś Zosi. Wydała z siebie krzyk, ale nie usłyszałem żadnego dźwięku. To nie było milczenie, to była próżnia. Jakby coś zassało całą akustykę tego miejsca. Kaplica zatrzęsła się raz jeszcze, misa eksplodowała, rozpryskując się na tysiące fragmentów, a gęsty, czarny dym pokrył wszystko, grzebiąc nas w ciemności. Kiedy dym opadł, zobaczyłem Zosię leżącą na kamiennej posadzce. Jej ciało było spokojne, a powieki zamknięte, jakby wreszcie zaznała snu. Mnich spojrzał na nas ciężkim wzrokiem i powiedział głosem, w którym nie było cienia nadziei: to jeszcze nie koniec. Ona była tylko naczyniem. Prawdziwe imię przyjdzie jako następne. W tym samym momencie matka osunęła się na ziemię. Zemdlała, a na jej szyi pojawiły się cztery cienkie, krwawe linie. Krzyże, jeden za każde oko Zosi. Wtedy zrozumiałem, że rozpoczęła się gra, której zasad nie zna nikt. A stawką nie jest tylko dusza, ale i ciało oraz cały świat. Nie wiem, jak wróciliśmy z Rzeszowa. Wiem tylko, że deszcz przestał padać dopiero wtedy, gdy przekroczyliśmy granicę powiatu, jakby niebo bało się zajrzeć dalej. Matka przez całą drogę milczała. Na szyi miała opatrunki, ale pod nimi coś pulsowało, jakby te cztery znaki nie były zwykłymi ranami, tylko śladami czegoś, co właśnie się zaczynało.
W okolicy Brzozowa zjechała z głównej drogi. Jechała pewnie, jakby ktoś prowadził ją od wewnątrz. Las gęstniał, robił się ciężki, martwy. Mimo że był środek dnia, światło traciło barwę. W końcu dotarliśmy. Cerkiew wyglądała jak coś zapomnianego nie przez ludzi, ale przez samo miejsce, w którym stała. Pochylona, z pękniętym dachem, drzwiami, które zaskakująco łatwo ustąpiły. Weszliśmy do środka. Wewnątrz nie było ołtarza. Tylko kamienna płyta na środku pomieszczenia, z wyrytym, prawie startym napisem w obcym alfabecie. Matka wyjęła z torby stary zeszyt. To nie był przypadek, że urodziłam cię w noc, gdy zegary się zatrzymały, powiedziała cicho. Twoje ciało było od początku tylko opakowaniem. Czymś, co miało skrywać to, co tu czekało, zanim jeszcze nadano imię człowiekowi. Potem wypowiedziała słowo. Nie miało dźwięku, ale i tak je usłyszałem. Brzmiało jak oddech między dwoma myślami. Coś we mnie pękło. W klatce piersiowej zrobiło się pusto, jakby powietrze nagle stało się za gęste do oddychania. Cienie zaczęły się ruszać. Obrazy z ikon zmieniły się w twarze z moich snów. Matka patrzyła mi prosto w oczy. I wtedy dotarło do mnie, że nigdy nie chodziło o ratunek. Że to wszystko, te miejsca, ten lęk, cała ta historia, było drogą do tego punktu. Jej ciało zaczęło się powoli wyginać, jakby coś niewidzialnego rozrywało je od środka. Nie było krzyku, nie było błysku światła, tylko chłód, który wypłynął z niej i przeniknął mnie całego. Próbowałem krzyczeć, ale mój głos ugrzązł gdzieś głęboko w gardle, nikt go nie usłyszał, nawet ja sam. Potem zapanowała cisza, a w mojej głowie zrodziło się przerażające poczucie, że nie jestem już sam, że noszę w sobie coś obcego, coś, co pamięta rzeczy sprzed czasów, których nie powinno się wspominać. Jeśli to czytasz, nie szukaj wyjaśnienia. Tu nie chodzi o duchy ani potwory. To nie był sen ani obłęd. To bardziej przypomina echo. Echo, które odbija się w człowieku, aż w końcu przejmuje głos. A potem ciało. Nie próbuj mnie znaleźć. Jeśli kiedyś poczujesz, że w twoim cieniu ktoś stoi zbyt długo, zbyt blisko, nie odwracaj się. To właśnie wtedy zaczyna się to, czego nie da się opowiedzieć.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!